Dzień dobry, dzień dobry. My od rana na śniegu. Nadusia już pojeździła na sankach, teraz lepi mikrobałwanka i mikropieska. No bo tego śniegu, zobaczcie, nie ma za dużo.
Mikro Billy i mikro Mi.
No ale wiecie, trzeba <laughs> skorzystać. Jeju, w ogóle słyszycie w tle, ile dzieci? To jest niebywałe, żeby, wiecie, śnieg był dopiero, dopiero w styczniu. Nie to co za naszych czasów. Pamiętam, że już w listopadzie do szkoły chodziliśmy i rzucaliśmy się śnieżkami, ale było. Co tutaj nam się miesza Nadeńko?
Gorąca czekolada.
Takie zarządzenie, tak, Nadusi? Żeby się rozgrzać, będziemy piły gorącą czekoladę. Wróciłam z zakupów. Nieduże, ale już Wam pokazuję, co fajnego kupiłam. I mamy tak, moi drodzy, trzy rzeczy z Action i tak naprawdę jedną z Jyska. Może zacznę od Jyska właśnie. Pamiętacie te koszyczki, pojemniczki? Dokupiłam w końcu resztę, żeby móc poukładać je na tych innych półkach w mojej pralni. No i dzisiaj właśnie, bo wczoraj nagrywałam dla Was vloga i mówiłam, że będę, wiecie, ogarniać mieszkanie, a finalnie, słuchajcie, zadzwonił telefon, czy podjedziemy z Nadią i tak dalej, więc mówię, dobra, mieszkanie nie zając nie ucieknie. No i byłyśmy wczoraj finalnie w gościach, <laughs> więc ogarnęłam sobie tylko szuflady w łazience i na tym koniec. Zatem dzisiaj wdrażam plan organizacji i sprzątania mieszkania. Także mam już te kosze, no i w końcu będę mogła sobie w pralni wszystko to poustawiać tak jak e, chciałam. E, tak więc do Jyska dotarłam. E, te największe koszyczki właśnie, które mam, kosztują chyba siedemnaście złotych za sztukę, jakoś tak. E, I jeśli chodzi, słuchajcie, o Action, to przede wszystkim kupiłam, słuchajcie, fajną rzecz, a mianowicie taki planer e, i co jest w nim super, to to. Ja miałam swego czasu planer od Alle Cudo. Niestety koszta produkcji tego planera w Polsce, jak właśnie pisała <laughs> właścicielka firmy, są już w tym momencie absurdalne i nieopłacalne, bo, bo cena musiała być bardzo wysoka. No i niestety Ale Cudo już nie produkuje takich planerów, a on był naprawdę, moi drodzy, wybitny. No i właśnie miał te spiralki. E, nie ukrywam, bardzo wygodnie mi się z niego korzystało i jak dzisiaj, wiecie, przemieszczałam się po tych alejkach właśnie w Action, uznałam, o, biorę. E, to jest, słuchajcie, zupełnie inna jakość, to jest e, no nie taka, <laughs> nie taka jakość. Te kartki są bardzo, bardzo tutaj cienkie, Ale powiem Wam szczerze, że właśnie sama forma to jest tak wygodne, wiecie, jak możemy sobie to po prostu w ten sposób przerzucić i zapisywać wszystko, to jest jakaś rewelacja, więc no, jest. Tutaj mamy jeszcze jakieś w ogóle naklejki, takie wiecie, możemy sobie to ozdabiać. I tutaj wiecie, takie oto, żeby, żeby sobie gdzieś tam ewentualnie coś ważnego wkleić. Bardzo fajnie to wygląda, może Wam zbliżę. O, tu takie typowo organizacyjne naklejki, a tutaj takie typowo, typowe ozdobniki. O, no i zobaczcie, został w ogóle ostatni w tym kolorze. Były jeszcze zielone. I moi drodzy, koszt tego planera w Action to, uwaga, niecałe dziesięć złotych, więc nie mogłam, nie mogłam przejść obojętnie, zatem planer na nowy rok już jest. Ja jednak jestem taki człowiek bardzo tradycyjny, ja lubię sobie wszystko zapisywać i powiem Wam szczerze, że e, też w pracy <laughs> ludzie śmieją się ze mnie, bo ja wszędzie po prostu chodzę z moim służbowym kalendarzem, ja robię cały czas notatki, ja wszystko zapisuję, e, bo jak ja zrobiłabym sobie te notatki gdzieś tam, nie wiem, w Excelu, e, na mailu, e, w jakimś tam, nie wiem, innym programie, e, to ja i tak o tym zapomnę i ja w to nie sięgnę e, i ja też nie mam utrwalonego tego na tyle, jak właśnie robię sobie notatki tak długopisem, tak wiecie, klasycznie. Ja się śmieję, że to takie skrzywienie zawodowe jeszcze za czasów em, mojego uczenia w szkole. No tam jednak też cały czas pisałam, cały czas pisałam i w tym kalendarzu właśnie nauczyciela i e, uczniom, tak, jak sprawdzałam e, kartkówki, klasówki, tego typu rzeczy, więc e, no, jestem tradycyjna, jeśli chodzi o robienie notatek. Kupiłam bardzo, e, moi drodzy, ważną jakże rzecz, czyli kostki toaletowe, ale kupiłam również kolejny i mam już kilka takich pojemników, dokupiłam następny, bo mówiłam Wam, że potrzebuję w coś powkładać jeszcze ozdoby świąteczne, takie małe figurki, bombki i tak dalej. To powinno mi się tutaj spokojnie zmieścić, także zobaczcie, taki oto pojemniczek, on kosztował chyba dwadzieścia sześć złotych, on ma kółka, więc też wygodnie go możemy z górnych półek w szafie wyciągać. I to są, słuchajcie, takie zakupy stricte do domu, mm, organizacyjne i tak dalej. No i Lidl, e, tu bardzo małe zakupy, bo moi drodzy, tak, wow, wypada. E, papier toaletowy, proszę bardzo. Ręczniki papierowe, już nie chciało mi się jechać do Rossmanna po te moje ulubione, więc mówię, dobra, niech będą te z Lidla. E, I moi drodzy, z rzeczy spożywczych to tutaj też niewiele się dzieje, ale Wam pokażę, bo ostatnio jak Wam powiedziałam, że zakupy spożywcze są bez sensu, to jedna z Was się śmiała, ale my chcemy zakupy spożywcze. No to dobra, lecimy. Mam chlebek, to jest chlebek typu włoskiego. Mam, słuchajcie, proszek do pieczenia, bo ostatnio robiłyśmy z Nadunią, co my robiłyśmy? Gofry. Nie miałam proszku do pieczenia, więc zastąpiłam go sodą. No oczywiście zdrowiej, wiadomo, ale wiecie, jak jest w przepisach proszek, to ja wolę dać proszek. Także wzięłam. Wzięłam sobie Actimelki truskawkowe.
E, wzięłam też jabłuszka, u nas jabłuszka muszą być i to są akurat moje ulubione mojego dziecka, czyli o, takie oto. Ona je uwielbia, właśnie w Lidlu z reguły je bierzemy. I kupiłam jeszcze paczkę tortilli. Proszę bardzo. E, dzisiaj e, pod koniec vloga wrzucę Wam przepis na e, takie zapiekane tortille. Użyję do tego przepisu Doritosów, ale wzięłam również e, takie, tutaj akurat w Lidlu Doritosów nie było, żeby były, bo wiecie, jak to wyjdzie dobre, to będę sobie robiła regularnie, e, dopóki mi się nie przeje, bo to wiecie, z reguły tak jest, że jak mi się coś tam, wiecie, przy... upodoba, jak mi coś zasmakuje, to mogę to robić i odtwarzać non-stop, a potem jak się przejem, to już długo nie będę tego jadła, także <laughs> tak to, tak to u mnie, moi drodzy, bywa. No, więc ja, słuchajcie, ogarniam te zakupy, bierzemy się za organizację, bierzemy się za porządkowanie dalsze mieszkanka, yy, no i tak, tak mi dzisiaj upłynie dzień. Jeżeli jesteście roślinoholikami, jeżeli uwielbiacie kwiaty i tego typu rzeczy, to nie patrzcie, bo złamię wam serce, słuchajcie, tym kadrem. Ale no jeżeli ktoś by mnie spytał, jaką kwiatową mamą jestem, to ten obrazek to definiuje. Totalnie beznadziejną. <laughs> Uśmiercę wszystko, naprawdę, kompletnie się nie znam na roślinach, nie mam totalnie ręki do roślin, więc no tak wyglądają te gwiazdy, które kupiłam na święta, zatem <laughs> trzeba się ich pozbyć. Przypuszczam, że kto sprytniejszy, to pewnie by coś tutaj odratował, ale że ja się kompletnie, tak jak mówię, na tym nie znam, to ja mówię im papa i na przyszły sezon kupię sobie po prostu nowe. Ale teraz już, wiecie, po świętach, także mogę się, no, zwyczajnie w świecie ich pozbyć. Zrobię tutaj porządki na tej półeczce, no i coś tam później wymyślę. Pewnie tak jak to było w pierwotnym założeniu, wjadą tutaj świeże zioła. Ogarnęłyśmy pralnię, tak? Nadusia, dzielny pomocnik z małpką pomagały. I wiecie, co jest super? Że ja nawet tutaj w tym momencie upchnęłam suszarkę na pranie, <laughs> więc nie będę już jej stawiała póki co w salonie. Jeszcze tutaj, wiecie, dojdzie deska do prasowania i tak dalej, ale w tym momencie tego nie ma, więc proszę bardzo. I tak wyglądają te koszyczki. No teraz to wszystko ma sens, teraz to jest yy, ładniutko, nie Nadunia? Na tych półkach. Pranie nastawione. Idziemy działać dalej. Tej małpki ostatnio bardzo dużo w naszych vlogach.
Odkamieniłam właśnie czajnik i wiecie co, zawsze kupowałam takie saszetki z odkamieniaczem w proszku i robiłam taki roztwór, natomiast teraz zapomniałam kupić, więc zrobiłam jeden do jednego wodę z octem. No i przepięknie to wszystko odeszło, ale zobaczcie, ile tego jest. Mam nadzieję, że to widać. I co ciekawe, ja zawsze leję wodę przefiltrowaną. No i wiecie, o co chodzi. Woda przefiltrowana, filtry zmieniane regularnie. No i co z tego? Proszę bardzo. Jak tak to wygląda. Nie ma nic, ale to nic wspanialszego na świecie, jak czyściutkie i pachnące mieszkanie. Skończyłam. Jest osiemnasta. Zajęło mi to wszystko jakieś trzy godziny, słuchajcie, z jedynie przerwą na obiad. Dzień, dzień dobry, dzień dobry.
siedemnasta pięćdziesiąt osiem.
Och, przepraszam, no to widocznie nasz zegarek na mikrofalówce troszkę się spieszy. <laughs> Ale mamy ogarniętą pralnię, mamy ogarniętą łazienkę, mamy ogarniętą kuchnię, mamy ogarnięte podłogi. Wszystko jest, nawet psie miseczki wylądowały w zmywarce.
I pies też.
I pies też wymaga jeszcze tylko ogarnięcia, czyli spacerku wieczornego, ale to yy, niedługo. O rety, kochani, zmęczyłam się, naprawdę się zmęczyłam.
A my wymagamy będzie.
A Nadusia w ogóle ogląda vlogmasy Andziaks, tak? Wkręciłaś się? Proszę bardzo, oddaję pilot. A, jeszcze jedno zrobię, Nadusia, zaraz ci pokażę. Mam taką małą mgiełkę z Ritualsa, którą regularnie staram się spsikiwać kanapę. Ostatnio też spryskałam choinkę. Nadeńko, chcesz popsikać troszkę, żeby ładnie pachniało?
Kanapę, kanapę i choinkę.
Tak. Choinki już nie trzeba, ale kanapę jak najbardziej. Siedzisko, tamte poduszki. Tak nie za dużo, żeby nie przedobrzyć. Elegancko. Zaraz będę przygotowywała kąpiel i chciałam Wam tylko pokazać, bo ostatnio zamówiłam z Avon. Jeju, jak ja dawno nie miałam nic z tej firmy, a kiedyś byłam nawet konsultantką, słuchajcie. W każdym razie nie wiem, czy pamiętacie właśnie z dawnych czasów te płyny do kąpieli. One robią nieprawdopodobną pianę. Zapachy mają takie wszystkie w sumie na jedno kopyto, jak to się mówi. Ale no tak mi się właśnie kojarzyły z tą ogromną pianą, no i to taki kultowy produkt i byłam w szoku, że po tylu latach nawet butelek nie zmienili, cały czas są takie same i to była jakaś chyba świąteczna edycja, także to zamówiłam i czekajcie, mam tutaj jeszcze jeden, zaraz Wam pokażę. I jeszcze jeden wzięłam w takiej wersji jak bombka, taki mały i też fajną, też fajną pianę robię. Ja myślę, że to jest generalnie to samo, tylko opakowaniem się różni.
No, także słuchajcie, taki powrót do przeszłości. Marka Avon. Kochani, szybki przepis z TikToka i może nie jakoś tutaj teraz jest, wiecie, insta-friendly, ale już jest późno, a chciałam sobie zrobić taką przekąskę do czytania książki i moi drodzy, będą to nachosy. Bardzo mi się spodobał ten przepis i potrzebujemy do tego właśnie nachosy, jakąś taką blaszkę. Ja przygotowałam małą, bo mam Doritosy, a ich nie jest zbyt dużo w paczce. Papier do pieczenia, sos taki dip w zasadzie salsa, ser żółty, ja mam akurat cheddar i kukurydzę w puszce. Ja widziałam na TikToku, ta pani, słuchajcie, dawała jeszcze papryczki jalapeno. Ja nie lubię, <laughs> więc ten krok pominę. I wiecie co, ten papier mm, tak sobie pogniotę, wtedy on się łatwiej i ładniej w tej formie ułoży. Także wiecie, przyciszę to, bo, bo to będzie strasznie głośne. Otwieramy nasze chipsy. I teraz słuchajcie, myk polega na tym, żeby one były tak w miarę tutaj postawione pionowo. Także troszkę musimy tutaj, wiecie, powalczyć. Nie wiem, czy to będzie dobre, słuchajcie. Wszyscy tam komentujący chwalili, którzy wykonali ten przepis i sama dziewczyna mm, nagrywająca to również chwaliła, więc wierzę, że tak. Dobra. Oho, i teraz słuchajcie, czy ja to odkręcę. I wiecie co? Ona robiła takie tutaj ciapki, wiecie. Tak tutaj, żeby ten sos tak pomiędzy te nachosy się ym, dostał. Ja myślę, że to może być mega fajne na jakąś imprezę. E, no, Sylwester już za nami, też by było spoko, ale generalnie, wiecie, jakaś domówka, coś, to ja myślę, że, że takie rzeczy powinny naprawdę każdemu posmakować. Dobra, myślę, że tyle. I też tutaj pomiędzy poupychamy serek. Wiecie co? Chyba troszkę pomyliłam kolejność, w sensie kukurydza powinna być najpierw, ale dobra tam, moi drodzy, będzie git. <laughs> I wiecie co? Nie mogę znaleźć tego TikToka, bo ja widzę, że sobie tego nie zapisałam. Ehm, natomiast coś tak mi świta, że e, te nachoski były tak dwadzieścia minut w piekarniku w stu osiemdziesięciu stopniach. Więc ja to tak e, wstawię. I generalnie wiecie co? Będę obserwować ser. Jak ser się stopi, wiecie, i będzie to już tak fajnie wyglądało, to powinno być ok. Dobra, także wrócę do Was z gotowymi nachoskami.
Moi drodzy, powiem Wam, że to jest sztos. Jeżeli lubicie nachosy w takich różnych wariantach, no to po prostu przepadniecie faktycznie. Jeżeli właśnie też lubicie te papryczki jalapeno, e, czy no nie wiem, moim zdaniem, słuchajcie, jeżeli nawet ktoś lubi takiego, wiecie, ogóraska kiszonego, spokojnie można to tutaj e, też dać, ale są przepyszne. Już właśnie zjadłam jednego i już się nie mogę, wiecie, oprzeć, także siadam z książeczką, wcinam nachoski, tylko muszę jakoś um, pomyśleć, do czego je <laughs> przełożyć, no bo w tej formie e, są jednak bardzo, bardzo gorące od blaszki. Ale pycha, mówię Wam, TikTok po prostu nie zawiódł.